Siema, to znowu ja, Karolek95 w Silent Hill Homecoming 5. No i co? W ostatnim odcinku mieliśmy do czynienia, nawet nie mieliśmy do czynienia, widzieliśmy po prostu piramidogłowego. No i jedziemy dalej. Musimy, przypomnę, naszym zadaniem jest odzyskać 3 wspomnienia pewnej pani. Dobra, kolejny robak pokonany. Co my tu mamy? Znowu jakiś filmik? Nie. Weźmy. Znalazłem serum. Tak, wiem, co to jest. Jak będziemy mieli mało życia i je weźmiemy, to potem dostaniemy zastrzyku adrenaliny takiego mocnego i będziemy szarżować. Będziemy nie do pokonania przez krótką chwilę. Znowu coś słyszę. Co to było? Dobra, nieważne. Żyjemy w każdym razie. Dobra, lecimy dalej. A gdzie zniknął piramidogłowy? Wszedł w tą stronę. Przeszedł przez ścianę chyba. Może miał, nie wiem, może miał wallhacka. Nieważne, w każdym razie jesteśmy. Gdzie jesteśmy? Na jakimś korytarzu. To ślepy zaułek. Jesteśmy na schodach, na jakichś piętrach. Tu nie możemy otworzyć drzwi, to chyba z tej strony, tak. Tutaj jest zawalone gruzem wszelkim. Tu musimy przeskoczyć chyba. Tak. No i idziemy powoli, żeby nie natrafić na żadnego potwora. Wyłączę latarkę na chwilę może.
Josh, wait!
Kolejny filmik, kochani. O, tam widzę coś. No i co to kurwa znowu jest?
You gotta be shitting me.
No właśnie, to samo chciałem powiedzieć. O Jezu, co to ma za ryj w ogóle? Dobra, na chwilę zatrzymamy, mamy siekierę w ręku, dobra. Czyli walczymy z potworem, którego nazwę Pająkoręki. Chodź do mnie, pająkoręki. O, dostaliśmy trochę od pająkorękiego. I z powrotem dostaliśmy. Kurczę, niebezpieczny jest pająkoręki. No i znowu dostaliśmy. Na niego działają chyba tylko silne ataki. Ale uderzając tak po prostu w niego też dostaje. Ale dostajemy od niego.
O, ale dostał w pół klaty. Świetny cios, Alex. Dobra, włączamy latarkę. Gdzie on ma głowę? Tutaj. Ojej, ale się rozkraczył. A proszę, pusto pod nogami, czyli nie jesteś chłopem, jesteś po prostu kobietą, zwykłą babą, która mnie ubiła do 1/3 życia. Weźmiemy sobie health drinka. No i mamy dużo życia, sporo. Czyli pająkoręki pokonany. Czy pająkonogi, nie pamiętam. Może być pająkonogi albo pająkoręki, nie obraźcie się. Jak powiem troszeczkę inaczej. I kolejny health drink, chodź do mnie. Tak wygląda, który ósmy health drink. Już mieliśmy 8, ale przed chwilą zużyliśmy jednego na tego właśnie brzydkiego pająkonogiego. Dobra. Jesteśmy znowu wyżej gdzieś. Musimy znaleźć 3 wspomnienia. Dobra. Z powrotem przeszukujemy pomieszczenia w tym hotelu Grand. O, coś mi wychodzi, no właśnie. Owady. Kurczę. Alex. Jeszcze coś jest? Po tamtej stronie jest jakiś potwór, ale dobrze, że mnie tam nie ma. Dobra. Czy sprawdziłem toaletę w tym pomieszczeniu? Nie sprawdziłem. Mam kolejny list, zaraz sprawdzę toaletę. Jim. Zeszłej nocy znów tam byli. Widziałem, jak Karol przekradła się w stronę głównej sali balowej. A wiesz, gdzie to prowadzi? Nie wiem, co by staruszek zrobił, gdyby się dowiedział. Mógłby tego nie przeżyć, biorąc pod uwagę jego zdrowie. Jak myślisz, powinienem coś powiedzieć? Paul. Sekundę, zjem sobie trochę zupy, bo jestem strasznie głodny. Dobra. Już jestem z wami. Dobra. Kolejna kartka. Przed chwilą przeczytaliśmy. Nic tu nie ma. Tu rozwaliliśmy owady. Dobra. I nie sprawdziliśmy toalety. Ale jest zamknięta, czyli nic nowego. I lecimy dalej, kochani. Do kolejnych pomieszczeń. Sprawdzać kolejne pomieszczenia. Tu zamknięte. Tu możemy sobie porąbać elegancko. I słyszę znowu te takie świerszczowe odgłosy. Tu mam szafę do przesunięcia. I jeszcze mam łazienkę. Skorzystamy z niej. Zamknięte. Dobra, przesuwamy szafę. Tak, wiem, jesteś silny. Pchaj z całych sił. Dobrze, Alex. Tak cię właśnie uczyła Heather. Tak cię właśnie uczyła Heather. I znaleźliśmy kolejne wspomnienie chyba. Co? Gdzie, z której strony mogę je wziąć? Tak, tutaj. Ta pocztówka może być... I tą pocztówką może być jedno ze wspomnień. Z tyłu jest wiadomość.
No i znaleźliśmy kolejne wspomnienie z parku rozrywek przy jeziorze. Już mamy ile wspomnień? 2. Ile ma być wspomnień znalezionych? Znajdź 3 wspomnienia dla damy. Kurczę, to jeszcze jedno wspomnienie nam zostało do znalezienia. I health drink. Tak, super. Superancko się czuję z tyloma health drinkami. Może po prostu zaczniesz nimi handlować na czarno gdzieś. Albo sprzedasz je gdzieś do apteki i zarobisz mnóstwo pieniędzy. To mole tylko. Kurczę, latają nad tym. Dobra, kolejne pomieszczenie. Zamknięte. Zwiedzamy dalej. Nie, ja się chyba cofam, tak, właśnie się cofam. I słyszę, o właśnie. Musimy na niego poczekać. Chodź, kolego. O. Czy mógłbyś mnie tak mocno nie bić? Przecież ja ci aż takiej krzywdy nie robię. Biję cię troszkę. O kurczę. Czy umrzesz wreszcie, czy nie umrzesz? Znowu dostał w klatę w efektowny sposób. Tak to miało właśnie wyglądać. No i co, słyszę jakieś obślizgłe dźwięki, nie wiem co to. Wchodzimy dalej. Czy mamy tu coś? Nie, nic tu nie mamy. Jesteśmy w kolejnym pokoju. Możemy tu zeskoczyć chyba. Ale jeszcze nie zbadaliśmy wszystkiego. Dobra, no to w tym pomieszczeniu zakończymy kolejny odcinek. Zagrajmy w Silent Hill 5 Homecoming. Karolek95, żegnam się z wami. Do zobaczenia, ludziska. Kocham was i dzięki, że oglądacie.